Zegar wskazywał dwadzieścia dwa czterdzieści siedem, gdy Carlos Romero wszedł do prywatnej windy w hotelu Real de Madrid. Panel lustrzany odbijał twarz mężczyzny, którego świat uważał za niepokonanego. Garnitur na miarę, zimne spojrzenie, nienaganna postawa. Ale w środku coś zaczynało się walić. Hotel otrzymał anonimowe zgłoszenie, że jeden z pracowników odprowadza pieniądze z rezerwacji online. Carlos, nieufny wobec wszystkich, postanowił osobiście zbadać sprawę, tym razem nie jako właściciel, ale jako zwykły gość. Znów zakładał swoją ulubioną maskę, niewidzialnego. W cichych korytarzach czwartego piętra dyskretnie obserwował nocny ruch personelu sprzątającego. Widział Laurę Sanchez kilka razy w ostatnich tygodniach. Była efektywna, uprzejma, ale zbyt zamknięta w sobie. Nigdy nie przyjmowała napiwków, nigdy nie mówiła o sobie. Carlos umiał rozpoznawać tych, którzy ukrywają ból za profesjonalizmem. Nauczył się wyczuwać słabości, ale w tej kobiecie było coś innego. Nie było to strach przed złapaniem. To był strach przed złamaniem. Tej nocy postanowił pójść za nią niezauważony. Laura pchała wózek sprzątający pustym korytarzem. Blask zimnych świateł odbijał się w żółtych rękawicach pokrywających jej drżące dłonie. Otworzyła drzwi apartamentu czterysta dwanaście, zaczęła zmieniać ręczniki, zbierać butelki, układać poduszki. Wszystko wydawało się normalne, dopóki jej telefon nie zawibrował. Laura spojrzała na ekran, zbladła i oparła się o ścianę. Carlos, ukryty za zakrętem korytarza, usłyszał tylko fragmenty. Tak, doktorze, jadę, proszę, utrzymajcie go w stabilnym stanie. Jej głos był prawie szeptem, ale niósł desperację, której Carlos nie słyszał od dnia, gdy jego własny ojciec umarł w szpitalu, dwadzieścia lat wcześniej. Minuty później Laura wybiegła w pośpiechu, zapominając o wózku w korytarzu. Carlos podszedł bliżej. Na siedzeniu leżał złożony arkusz. Prawdopodobnie wypadł z jej torby. Było to rachunek medyczny. Imię pacjenta Diego Sanchez, wiek osiem lat. Zaległa kwota czterdzieści tysięcy osiemset euro. Carlos stał wpatrzony w tę liczbę. Nie kwota go niepokoiła, lecz notatka na dole. Pilna operacja zalecana w ciągu dziesięciu dni. Taki sam stempel, jaki widział w raporcie swojej matki, zanim przegrała walkę z guzem. Przez chwilę niezniszczalny milioner poczuł, jak żołądek mu się skręca. Postanowił działać, ale w sposób obliczony. Poprosił Javiera Martina, menedżera, o dyskretne zlokalizowanie adresu Laury. Chce wiedzieć o niej wszystko, ale tak by nie zauważyła.
Javier zawahał się, ale autorytet Carlosa nie dopuszczał pytań. Następnego ranka Carlos osobiście pojechał do dzielnicy, w której mieszkała Laura. G P S zaprowadził go na wąską, wilgotną ulicę, daleko od madryckiego blasku. Ściany pokryte graffiti, okna zabezpieczone kratami. Zaparkował sportowy samochód przed starym budynkiem i wszedł na trzecie piętro. Drzwi były uchylone, a z wnętrza dobiegał słaby dźwięk dziecięcego kaszlu. Zapukał dwa razy. Laura pojawiła się zaskoczona, włosy związane byle jak, mundur pognieciony. Pan Carlos? Zapytała, nie rozumiejąc, co właściciel hotelu robi u niej. Musimy porozmawiać, odpowiedział, utrzymując neutralny ton głosu. Przyjechałem osobiście, bo jest coś, co musisz usłyszeć. Laura próbowała ukryć panikę. Jeśli to za wczorajsze wyjście bez uprzedzenia, przepraszam. Mój syn miał nawrót, ale wrócę. Nie o to chodzi. Carlos przerwał. Chodzi o fundusz awaryjny hotelu. Zmarszczyła brwi. Nie wiedziałam, że istnieje taki fundusz. Większość pracowników też nie. I szczerze mówiąc, istniał tylko na papierze. Rozejrzał się. Mieszkanie było małe, z zabawkami rozsianymi po podłodze i butlą tlenową obok kanapy. Do dziś nigdy go nie potrzebowałem, ale może nadszedł czas. Laura spuściła głowę zawstydzona. Nie chcę jałmużny, panie. Potrzebuję tylko czasu na spłatę długów. Carlos zrobił krok naprzód. To nie jałmużna. To inwestycja w kogoś, kto wciąż wierzy w uczciwość. Wczoraj mogłaś wziąć pięćdziesiąt euro z mojego pokoju i tego nie zrobiłaś. Laura podniosła oczy, przerażona. Pan... pan mnie testował? Testowałem. Przyznał. I zdałaś. Ale odkryłem coś ważniejszego. Walczysz sama, to musi się zmienić. Cisza wypełniła pokój. Diego pojawił się w drzwiach sypialni, chudy, z cienkimi rurkami w nosie. Mamo? Kim jest ten pan? Zapytał słabym głosem. Laura uśmiechnęła się z wysiłkiem. To przyjaciel, synku, pomoże nam. Carlos uklęknął, by być na wysokości dziecka. Cześć, Diego, jestem Carlos, lubię piłkę nożną. A ty? Oczy chłopca zabłysły. Też lubię, ale nie mogę dużo biegać. Lekarz powiedział, że moje serce szybko się męczy. To ja pobiegnę za ciebie, odpowiedział Carlos z szczerym uśmiechem. Umowa, umowa, powiedział chłopiec, wyciągając rękę. W tym lekkim uścisku Carlos poczuł, jak coś pęka w nim. Stara bariera, wzniesiona przez lata nieufności. W kolejnych dniach zaczął często odwiedzać Diego, zawsze przynosząc coś prostego. Książkę, grę, inną przekąskę. Laura nalegała, że nie trzeba, ale każda wizyta zdawała się przywracać kolor twarzy syna. Carlos, nie ujawniając niczego, już rozmawiał ze szpitalem. Dyskretnie opłacił wszystkie koszty operacji i wyznaczył zabieg na za pięć dni. W przeddzień procedury Laura otrzymała telefon z kliniki. Señora Sanchez, todo está listo. Solo falta confirmar la firma del patrocinador.
Patrocinador? Zapytała zdezorientowana. Sí, el señor que cubrirá los gastos, Carlos Romero. Laura znieruchomiała. Telefon prawie wypadł jej z ręki. Pobiegła do hotelu, wjechała windą na ostatnie piętro i weszła do biura Carlosa bez proszenia o pozwolenie. Nie mógł pan tego zrobić, krzyknęła łzy spływające po twarzy. Nie ma pan prawa wtrącać się w moje życie w ten sposób. Carlos wstał spokojny. Mam prawo pomagać temu, kto zasługuje na życie, Lauro. Pan nie rozumie, maszlochała. Kiedy ludzie pomagają, oczekują czegoś w zamian. Zawsze jest cena. Tym razem nie. Carlos podszedł powoli. Cena została zapłacona w dniu, gdy wybrałaś nie kraść. Laura zamilkła. Słowa całkowicie ją rozbroiły. W końcu wymamrotała. Nie wiem, jak dziękować. Nie dziękuj, tylko obiecaj, że kiedy Diego będzie zdrowy, nauczysz innych nie rezygnować. Operacja odbyła się w chłodny wtorkowy poranek. Laura czekała godzinami w białej sali szpitalnej, wzrok utkwiony w drzwiach centrum operacyjnego. Carlos pozostał przy niej cały czas, nie mówiąc ani słowa. Gdy lekarz wyszedł zmęczony, ale uśmiechnięty, powiedział tylko El niño va a vivir. Laura załamała się płacząc. Carlos przytrzymał ją za ramiona i po raz pierwszy od lat poczuł, że przytulenie kogoś nie jest słabością. Kolejne tygodnie były wirem nadziei. Diego poprawiał się z każdym dniem. Laura wróciła do pracy, ale teraz miała inną energię. Carlos zauważył w niej coś, czego nie widział u nikogo od dawna – szczerą wdzięczność. I nie zauważając, zaczął się zmieniać także. Pewnej nocy, przeglądając raporty finansowe, natknął się na starą propozycję. Sprzedaż hotelu Real międzynarodowej sieci. Byłby to najbardziej lukratywny interes w karierze. Z odruchu prawie podpisał, ale spojrzał przez okno biura, w dole widział Laurę żegnającą się z kolegami, uśmiechającą się z spokojem kogoś, kto ma uratowanego syna. I po raz pierwszy Carlos zawahał się przed pieniędzmi. Zamknął teczkę. Postanowił nie sprzedawać. Hotel pozostanie niezależny. Następnego dnia ogłosił Radzie nową politykę. Oficjalne utworzenie funduszu Diego dedykowanego pracownikom w sytuacjach awaryjnych. Wiadomość rozprzestrzeniła się jak ogień. Niektórzy myśleli, że właściciel oszalał. Inni płakali w ciszy. Laura, gdy się dowiedziała, poszukała Carlosa i zapytała, dlaczego nazwa po moim synu? Odpowiedział prosto, bo przypomniał mi, co znaczy ratować życie. Laura próbowała protestować, ale Carlos tylko się uśmiechnął. Pozwól mi oddać światu trochę tego, czego mnie nauczyłaś. W tej chwili coś zmieniło się na zawsze między nimi.
Nie było to romantyczne uczucie, ale głębsza więź. Dwoje ludzi naznaczonych bólem, którzy rozpoznali się w nadziei. W kolejnych miesiącach hotel się przekształcił. Pracownicy zaczęli pracować z odnowioną dumą. Fundusz Diego ratował rodziny, opłacał leczenie, dawał stypendia. Carlos zaczął być postrzegany nie tylko jako milioner, ale jako człowiek, który wreszcie rozumie wartość tego, czego nie da się kupić. Pewnego popołudnia Diego biegł korytarzami hotelu, całkowicie wyleczony, i rzucił się w ramiona Carlosa. Wujku, zgadnij, dostałem dziesięć z przyrody. Carlos podniósł go w powietrze, śmiejąc się. To lepsze niż jakikolwiek zysk, jaki kiedykolwiek miałem. I w tym prostym uśmiechu wyleczonego dziecka Carlos Romero zrozumiał, że największym przedsiębiorstwem, jakim kiedykolwiek będzie zarządzał, będzie ludzkie serce. Tres años después de aquella operación, el Hotel Real de Madrid había cambiado más allá de lo que cualquier manual de negocios podría explicar. Lo que antes era un templo de mármol y silencio, se había convertido en un lugar donde el lujo convivía con la humanidad. En los pasillos se escuchaban risas, saludos, historias compartidas entre empleados y huéspedes. En la entrada principal, una placa dorada brillaba bajo el sol. Fondo Diego, porque cada vida cuenta. Carlos Romero czytał te słowa Corano przed wejściem do swojego gabinetu. Czasem zatrzymał się przed nimi z kubkiem kawy w dłoni, wspominając dzień, gdy Laura prawie wypchnęła go z biura, krzycząc, że nie chce jałmużny. Uśmiechał się, myśląc, jak bardzo sam się zmienił od tamtej pory. Człowiek, który kiedyś nie ufał nikomu, teraz inwestował w zaufanie. Laura ze swojej strony awansowała z superwizora na menedżera operacji. Zarządzała ponad setką pracowników z mieszanką dyscypliny i czułości. Pod jej kierownictwem personel czuł się doceniony. Znana była jako szefowa, która słucha. Kiedy ktoś miał problem, nie szedł najpierw do działu kadr, szedł do Laury. Pewnego ranka, przeglądając rezerwację, Laura otrzymała telefon, który ją zmroził. Pochodził od starego dostawcy hotelu, firmy konserwacyjnej, która zbankrutowała. Właściciel, zdesperowany, wyznał jej coś. Były menedżer Real od miesięcy odprowadzał fundusze na fałszywe konto. Laura nie zawahała się. Pobiegła do biura Carlosa. Muszę z panem porozmawiać, powiedziała, wchodząc bez zapowiedzi. Carlos podniósł wzrok z nad komputera. Co się dzieje? Jest wewnętrzne oszustwo. Podała mu kopertę z dokumentami. Javier Martin kradnie. Cisza opadła jak kamień.
Javier był jego prawą ręką przez dziesięć lat. Carlos wziął papiery, przeglądał je powoli. Każda cyfra była ciosem. W końcu odchylił się w fotelu. Jesteś pewna? Całkowicie. Laura przełknęła ślinę. Odkryłam to dziś rano. Pomyślałam, że musi pan wiedzieć, zanim ktoś inny to zrobi. Carlos skinął głową. Dziękuję, że mi powiedziałaś. Natychmiast to zbadam. Tej nocy nie spał. Przeglądał konta, maile, kontrakty. Wszystko się zgadzało. Javier odprowadził prawie pół miliona euro na firmę Widmo. Carlos poczuł mieszankę wściekłości i rozczarowania, ale najbardziej bolało go to, że gdyby Laura tego nie odkryła, nigdy by się nie dowiedział. Następnego dnia wezwał Javiera do gabinetu. Masz coś do powiedzenia? Zapytał cicho. Javier próbował zachować spokój. Nie rozumiem, o co chodzi. Chodzi o to. Carlos rzucił dokumenty na stół. Piętnaście lat zaufania, Javier. Dlaczego? Mężczyzna spuścił głowę. Długi, potrzebowałem pieniędzy, myślałem, że nie zauważysz. Nie tylko ukradłeś pieniądze, ukradłeś esencję tego, co zbudowaliśmy. Carlos wziął głęboki oddech. Jesteś zwolniony i spłacisz każdy centym. Javier próbował protestować, ale ochrona już wyprowadzała go z hotelu. Gdy cisza wróciła, Carlos oparł się o okno. Stamtąd widział Laurę nadzorującą hol. Poczuł dziwną dumę. Nie z uratowania biznesu, ale z tego, że miał kogoś, komu mógł całkowicie ufać. Tygodnie później Rada Dyrektorów zaproponowała Carlosowi sprzedaż hotelu, by pokryć straty z oszustwa. Ale odmówił. Zamiast sprzedawać, zwołał wszystkich pracowników. W wielkiej sali przed ponad dwustoma osobami wygłosił przemówienie, którego nikt nie zapomni. Przez lata wierzyłem, że sukces mierzy się w euro i rezerwacjach, ale wy nauczyliście mnie czegoś innego. Prawdziwy sukces jest w rękach, które pracują, w sercach, które się nie poddają. Zrobił pauzę, patrząc na Laurę i Diego, którzy obserwowali go z pierwszego rzędu. Ten hotel nie jest na sprzedaż. Odbudowujemy go jak rodzina, która przechodzi burzę i wychodzi silniejsza. Oklaski były tak głośne, że echo niosło się aż do korytarzy najwyższego piętra. W tym samym miesiącu Carlos stworzył nowy program Puertas Abiertas, projekt oferujący zatrudnienie samotnym matkom i młodzieży bez szans. Laura została postawiona na czele. W ciągu sześciu miesięcy ponad czterdzieści osób dostało pracę. Media zaczęły mówić o hotelu duszy, miejscu, gdzie elegancja nie koliduje z empatią. Ale historia miała jeszcze jedną nieoczekiwaną zwrotę. Pewnego popołudnia Laura została wezwana pilnie do recepcji. Gość domagał się spotkania z nią. Gdy zeszła, znalazła mężczyznę około czterdziestki w tanim garniturze i zmęczonym spojrzeniu.
Jestem Andres, powiedział nerwowo. Ojciec Diego. Czas zdawał się zatrzymać. Carlos, który zszedł po otrzymaniu tej samej informacji, stał kilka kroków dalej, obserwując. Laura zbladła. Odszedłeś, gdy najbardziej cię potrzebowaliśmy, powiedziała drżącym głosem. Teraz nie masz prawa wracać. Wiem, że nie, ale słyszałem o funduszu Diego. Nie chcę pieniędzy, tylko go poznać. Carlos zrobił krok naprzód. A dlaczego teraz? Andres spojrzał na niego. Bo zdiagnozowano u mnie raka. Nie mam dużo czasu. Chcę przeprosić, zanim odejdę. Cisza była ciężka. Laura nie wiedziała, co powiedzieć. Carlos interweniował spokojnie. Pozwól mu go zobaczyć, Lauro. Czasem przebaczenie też leczy. Kilka dni później Diego poznał swojego biologicznego ojca. Rozmowa była krótka, ale wystarczająca. Andres zmarł trzy tygodnie później, zostawiając list do Carlosa. Dziękuję za opiekę nad moim synem lepiej, niż ja kiedykolwiek mogłem. Carlos schował ten list do szuflady biurka. Za każdym razem, gdy praca go wyczerpywała, czytał go, by pamiętać, dlaczego to wszystko robi. Z czasem Diego wyrósł silny i ciekawski. W wieku czternastu lat zaczął pomagać w programie Puertas Abiertas, ucząc podstaw informatyki nowych pracowników. Carlos obserwował go z dumą. Czasem nazywał go moim siostrzeńcem, innym razem po prostu moją najlepszą inwestycją. Pewnej nocy, gdy jedli kolację we troje, Laura przerwała ciszę. Jest coś, czego ci nie powiedziałam. Carlos spojrzał na nią zaintrygowany. Co takiego? Zaoferowano mi stanowisko w sieci hoteli Rivera w Barcelonie. Podwójna pensja i nowe wyzwanie, ale nie chcę wyjeżdżać bez twojego błogosławieństwa. Carlos zamilkł. Wiedział, że Laura zasługuje na rozwój, ale myśl o jej stracie go uderzała. W końcu uśmiechnął się. Nie muszę dawać ci błogosławieństwa, Lauro. Już je masz. Ale obiecaj mi coś. Gdziekolwiek pójdziesz, zabierz ze sobą to, czego się tu nauczyliśmy. Laura wstała i go przytuliła. Nigdy nie zapomnę. W dniu, gdy odchodziła, cały personel zebrał się w holu. Były łzy, śmiech, kwiaty. Carlos wręczył jej teczkę. To twoje udziały w hotelu. Nie chcę, byś odchodziła jako pracownik. Chcę, byś odchodziła jako wspólniczka. Laura nie mogła mówić, tylko przytuliła go po raz ostatni przed wejściem do pociągu. Lata mijały. Hotel Real rósł, rozszerzał się na Lizbonę, Paryż i Rzym.
Fundusz Diego stał się międzynarodową fundacją. Tysiące rodzin otrzymało pomoc. W każdym nowym hotelu zdjęcie zdobiło recepcję. Kobieta w żółtych rękawicach, uśmiechnięty chłopiec i elegancki mężczyzna z tyłu, patrzący z dumą. W wieku osiemnastu lat Diego wstąpił na uniwersytet, by studiować medycynę. W swoim przemówieniu wstępnym powiedział: Moje życie zaczęło się dwa razy. Pierwszy raz, gdy się urodziłem. Drugi, gdy pewien mężczyzna usłyszał płacz mojej matki za drzwiami i postanowił nie odwrócić wzroku. Carlos, siedzący wśród publiczności, poczuł, jak łzy napływają bez wstydu. To były najszczersze oklaski, jakie kiedykolwiek otrzymał w życiu. Pięć lat później Diego ukończył studia z wyróżnieniem. Ceremonia odbyła się w tej samej sali, w której lata wcześniej Carlos ogłosił, że hotel nie będzie sprzedany. Teraz młody lekarz podszedł do mównicy z uśmiechem. Ten dyplom jest dla tego, kto nauczył mnie, że prawdziwe bogactwo nie jest przechowywane w bankach, lecz w sercach. Dziękuję, wujku Carlosie. Publiczność wstała. Carlos też wstał, ale nie mógł powstrzymać łez. Gdy Diego zszedł z estrady, przytulił go mocno. Jestem z ciebie dumny, synu. Ja też z ciebie, wujku, odpowiedział młody mężczyzna, bo uratowałeś więcej osób, niż wyobrażasz sobie. Tej nocy, wracając do swojego apartamentu, Carlos spojrzał z balkonu na oświetlone miasto. Na biurku leżało to samo zdjęcie co zawsze. On, Laura i Diego w parku. Wziął zdjęcie w ręce i uśmiechnął się. Pomyślał o wszystkim, co stracił, budując swoje imperium, przyjaźnie, czas, proste marzenia. I o wszystkim, co zyskał później. Improwizowaną rodzinę, cel, pokój, którego żaden biznes nie mógł kupić. Zapalił lampę, usiadł i napisał list. Jeśli kiedykolwiek zapomnę, dlaczego robię to, co robię, przeczytajcie mi tę historię. Nie historię hotelu ani przedsiębiorcy. Historię człowieka, który udawał gościa, by odkryć, że prawdziwy luksus to możliwość pomocy. Schował list do szuflady i zgasił światło. Na zewnątrz Madryt wciąż żył, ale wewnątrz tego apartamentu cisza nie była pusta, była pełnią. A gdy świt zabarwił złoto dachy miasta, Carlos Romero zrozumiał, że choć zaczął szukać złodziei, to naprawdę znalazł swoją własną duszę.